Dzień dobry, witam Was w ten piękny piąteczek. Jest 6 rano, a my już wychodzimy. Najpierw rzeczy najważniejsze, a teraz przejdziemy do rzeczy najnajważniejszych. No i pyk, jesteśmy w lesie. Co ciekawe, nie ma za dużo ludzi, ale mam nadzieję, że chociaż znajdziemy jakiekolwiek grzyby. No i słuchajcie, to jest, tak podejrzewam, nasze ostatnie grzybobranie w tym roku. Las wygląda, jakby przeszło przez niego jakieś stado dzików, ale jednego honorowego podgrzybka mam. Obawiam się, że nie zabawimy za długo, bo nic nie ma, zwyczajnie. Nie ma ludzi, ale nie ma też grzybów. No już wracamy. Szału nie ma na tym ostatnim grzybobraniu, ale coś znaleźliśmy. Także możemy je uznać za udane. A teraz do pracy. No i teraz to ostatnie grzybobranie możemy uznać za zakończone. Na razie.